Oczywiście, szanowni państwo, drużyna firmy Budomont prawdopodobnie nie tylko umie robić kanalizację, ale umie doliczyć do czterech. Czyli gratuluję obydwu drużynom i kapitanów, co by nie przedłużać, proszę o odebranie pucharów, które pojadą. Jeden w świat, a drugi do kapitana, do Baryczy. To mają piękną świetlicę, piękną siłownię. Będzie elementem dekoracyjnym do upamiętnienia takich wydarzeń, jakim jest finalizacja projektów kanalizacji, oczyszczalni ścieków Domaradzu, wykonywany przez firmę Budomont. Serdecznie zapraszam pana kapitana firmy Budomont Łańcut. Oczywiście zapraszamy kapitana drugiej drużyny Domaradza.
Prosimy o brawa, proszę Państwa. Proszę Państwa, jeszcze pamiątkowe zdjęcie. Panie dyrektorze, pan może bliżej wójta. A jeszcze brakuje tu jednego zawodnika, kupionego w trakcie meczu. Ksiądz Zbigniew Kuś, gdzie jest? Zapraszamy, zapraszamy. Do zdjęcia pamiątkowego. No mamy już komplet, możemy zdjęcia zrobić. Proszę Państwa, tak gwoli przypomnienia, zakończył się mecz towarzyski pomiędzy Budomontem Łańcut, wykonawcą kanalizacji, a reprezentacją gminy Domaradz. W tej chwili odbyło się wręczenie pucharów. Przechodzimy do następnego punktu naszego programu. W tej chwili będzie występ zespołów dziecięcych i młodzieżowych z terenu gminy Domaradz. O prezentację poszczególnych zespołów proszę panią Aleksandrę Walków. Proszę bardzo.